Witamy na locie numer siedem dla nas. <clears throat> pięćset czterdzieści pięć kilometrów. Czy tam może trochę dalej, bo jest trochę inna miejscowość. E, ale generalnie lot siódmy. Zakoszowane, jako że to jest lot częściowo z wiatrem. E, niewielkim, ale jednak, czyli wspomagającym, czy tam minimalnie spychającym, ale wspomagającym. Zakoszowane trzynaście sztuk. Eee, zostały trzy, czyli te cztery w zasadzie, te dwa pozycyjne. Tutaj ten u góry niebieski samczyk, yy, czyli ten, którego odbierałem. <clears throat> No i jedna samiczka, która tutaj w celi obok służy typowo za obsługę. Yy, także zostały uruchomione te dwa roczniaczki, które miały iść na trzysetkę, ale, ale one dosyć ładnie wyglądały tutaj na oblotach. Yy, I się zdecydowałem, zakoszowałem. <clears throat> Chyba jako jedyny w sekcji wkładałem roczne. E, czy źle, czy dobrze, czas pokaże. <clears throat> Nie zostało ich wiele, ale e, mam nadzieję, że te, które zostaną, będą się sprawowały równie dobrze jak te dwulatki z tamtego roku, które jako roczne były ciśnięte od początku do końca, jak wkładaliśmy. Także zobaczymy. Gołębie wystartowały o szóstej czterdzieści. Przypuszczam, że <clears throat> gdzieś tak dwunasta, dwunasta trzydzieści powinny się meldować. Być może trochę wcześniej. Wszystko zależy, jak tam po trasie się ułoży. Dzisiaj, dzisiaj nie dzisiaj, wczoraj w zasadzie z piątku na sobotę został zastosowany trikas Manfreda, pana Manfreda <clears throat> w zasadzie, czyli gołębie zostały po wieczornym karmieniu. Tutaj zostały wpuszczone samiczki i zostały tak do ciemnej nocy. Po ciemku wyjąłem te samice od sam, z cel tych samczyków i z takiej pozycji poszły w dniu kolejnym do koszy. Karmienie <clears throat> po tej trzysetce wyglądało tak, że poniedziałek i wtorek to był miks karmy tej lekkostrawnej i tych karm lotowych. Gdzieś tam z dodatkiem troszkę oleju. No i do wody szedł całe te pięć dni Carni Speed i to, co tam mamy w tym swoim planie Centrum Zdrowia. <clears throat> Dostawały też na karmę dwa dni z rzędu Orego Komplet. To akurat nie jest Centrum Zdrowia, to jest z Irbapolu, ale um, to, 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 to jest taki proszek na bazie oregano. <clears throat> Też z zawartością tlenku cynku, czyli gdzieś tam bakteriostatyczne, bakteriobójcze. <clears throat> I to dostawały na karmę. Gdzieś tam w środku tygodnia dostały zraz aminokwasy i karmę zacząłem zmieniać już bardziej na, na karmę taką lekkostrawną, bardziej <clears throat> z domieszką energetycznej, a ująłem tej karmy lotowej z grochami, bo nie potrzeba było mi tutaj masy budować więcej, czyli dostały bardziej tłusto. No a koniec tygodnia to te ostatnie trzy karmienia, w zasadzie czwartek, piątek, no może nie trzy, w zasadzie pięć, czwartek, piątek, sobota rano dostały taką samą karmę, czyli pięćdziesiąt procent karma energetyczna, pięćdziesiąt procent karma lotowa. W piątek wieczorem też poszedł olej. No i te Energoprobio i PowerVet, tak jak dawałem to przed tym poprzednim lotem też. <clears throat> Do wody szedł Pulmovet tam na drogi oddechowe, czy wieczorami w czwartek i piątek Active Vet. <clears throat> Tu się nic nie zmienia, to jest jeden do jednego praktycznie sklonowany plan Centrum Zdrowia, ten można powiedzieć, na którym Maciek Wódzik lata. <clears throat> Także tak wyglądało to przygotowanie. Nie były na żadnej wywózce. W tygodniu też w zasadzie nie za dużo latały, bo nie bardzo był czas ze względów zawodowych. Poniedziałek w ogóle nie było na oblocie, odpoczywały. Wtorek rano myślę, że nie latały, znaczy myślę, nie latały dłużej niż dziesięć minut, ale odeszły na chwilę, przyszły, miały latanie zabawowe. We wtorek wieczorem już latały ponad piętnaście minut i teraz już przy tych sześciu lotach z wiatr, pod wiatr, które one wykonały, uważam, że im tutaj koło domu, nie wiem, dłuższe latanie do czterdziestu pięciu minut czy tam do godziny niewiele da. One kondycyjnie są już przygotowane, teraz to myślę, że bardziej większe znaczenie tutaj mają te przygotowania głowy niż mięśni, <clears throat> więc latały tyle, ile chciały, ale pod koniec tygodnia te obloty dochodziły tam do dwudziestu do dwudziestu pięciu minut i gołębie odchodziły co oblot, przychodziły, widać było, że to latanie sprawia im radość, więc no jestem dobrej myśli. Pewnie nie będzie tak fajnie jak w tamtym tygodniu, bo to jednak jest pięćset, aczkolwiek może się gdzieś tam mile zaskoczę.
Dzisiaj też bardzo, znaczy dzisiaj, wczoraj wieczorem też bardzo dobre informacje znowu z Anglii. Także serdecznie gratulujemy Rafałowi pierwszego i drugiego. Miał w, na tej liście klubowej pierwszy, drugi, czwarty. Cała pierwsza trójka po tej samiczce od nas po trzynaście dwanaście, także tym bardziej nas to cieszy. Zobaczymy, jak tam to wypadnie mu w oddziale, ale myślę, że to też będzie dobrze. <clears throat> Cóż no. Plan na młode teraz jest taki, że w przyszły weekend szczepimy je po raz trzeci i ostatni, czyli tym farmagalem P H A, czy farmawakiem P H A, jak to tam się zwie, i na ospę. Dzisiaj do karmy dostaną też na odrobaczenie pyrantelum, <clears throat> zwykłe dla ludzi z apteki. I, i cóż, no i, i jeszcze chwila i zaczną obloty realizować w trybie już jakby dwuzmianowym, czyli rano i wieczorem. Tutaj jeszcze te gołębie lotowe. Plan jest taki, że idą na, przyjdą z tego lotu, jeżeli nic tu się nie wydarzy złego, idą na trzysta i po trzysetce te starsze gołębie, czyli dwu-, trzyletnie, te kilka sztuk, pięć, sześć, te, które będą w dobrej kondycji, pójdą na maraton, tak żeby łapały doświadczenie. No i prawdopodobnie po maratonie zakończymy, albo, albo, bo też chodzi mi taki pomysł po głowie, żeby w tym momencie, kiedy będą pauzować roczne, zostawić w zasadzie po trzysetce, z myślą taką, że na maraton roczniaki nie pójdą, zostawić je tutaj razem, dać im zapuścić gniazdo i, i wtedy jakby spróbować zrobić jeszcze trzy ostatnie loty z pozycji gniazdowej, <clears throat> tak żeby jeszcze te starsze gołębie na tym maratonie mogły się wykazać, a też zwolni mi się tam gołębnik dla młodych. Tutaj kolega biały jest proszony o kontakt, bo młode są w zasadzie gotowe. Jest trochę problem z pocztą, nie wiem jak to się uda ogarnąć, ale, ale myślę, że jakoś się uda. Jak się nie uda, no to coś będziemy myśleć <clears throat> i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tyle. Na razie tyle. Czekamy na przylot. Pozdrawiamy i dobry lot dla wszystkich. Jest pierwszy gołąbek trzynaście dziewięćdziesiąt jeden, ale nie wiem szczerze mówiąc, z której strony zaleciał. Wyglądałem tutaj na zachód, a wygląda tak, jakby zaszedł od, od drugiej strony.
<clears throat> Z czternasta z minutami. Także wyglądamy dalej, obdzwonimy kolegów. Przyleciał drugi. To jest ten, który był siedemnasty na oddział. Przepraszam, odbiorę. No i tam przerwał mi telefon. Drugi odmeldował się ten samczyk, który był ostatnio pierwszy. Teraz trzecia się odmeldowała, połowa. Ona ostatnio też była chyba trzecia, zdaje się. Czy czwarta. E, także w trzech gołębiach trzy S M-y. Pytanie tylko, czy to jeszcze jest konkurs, czy to już jest po konkursie. Mam nadzieję, że konkurs, to chociaż Inter by się poprawiło. No, dały z siebie troszkę. Mm. No ale cóż, strasznie duża przerwa między pierwszym a drugim, bo to aż trzydzieści pięć minut, także słabo. No ale yy, a między tym drugim a trzecim jest dziewięć minut, więc no jakby tak siadały od pierwszego, to by nie było źle. Tam gdzieś są takie chmurki burzowe, część tych chmur przeszła, ale częściowo gdzieś tam deszcz padał, z tego co chłopaki zgłaszali, także no cóż, no wyglądamy dalej. No i przed chwilą, czyli piętnasta dwadzieścia trzy, odmeldował się nasz czwarty zawodnik, w zasadzie zawodniczka, czwarta. Ostatnio była druga, dzisiaj czwarta, godzinę dwadzieścia po pierwszym gołębiu. Także no, odległości między nimi są dość znaczne. W zasadzie co dwadzieścia minut średnio. Między tym pierwszym a drugim była strasznie duża przerwa, a później co dwadzieścia minut średnio coś siada. E, także no cóż, no jeszcze dużo gołębi w trasie. Muszą sobie radzić. Pogoda jest jaka jest. Zobaczymy, jak to się definitywnie zakończy. No ale no nie wygląda to optymistycznie dzisiaj. No ale niech walczą. Myślę, że fizycznie przygotowane były. Nie są te, co przyszły, jak je tutaj oglądałem w ręku, nie są zajechane. Yy, więc no cóż, no. Będziemy się przyglądać dalej. To już jest na pewno po konkursie, bo tutaj puściłem luźne samice, żeby te samce miały trochę zabawy. Teraz ją tutaj zabiorę. To jest na pewno po konkursie. Z tego, co tutaj słyszę, to Tutaj chłopaki mieli dużo, znaczy dużo, no mieli lepiej, tak, no już mają dawno ponad połowę gołębi w domu, ale też fakt, że do, dawali tylko dorosłe gołębie, więc tak patrząc, że dorosłe, no to mam trzy, trzy doroślaki z pięciu, z pięciu? Z siedmiu, sorry, z siedmiu, ale no dwie są te samice, które w ogóle nie powinny być lotowane, więc jakby, ale to żaden tam powód do usprawiedliwiania. Wyglądamy dalej. No i dopiero teraz, dosłownie przed sekundą przyleciały dwa naraz. Samiczka i samczyk. Samczyk roczny. Akurat ten, na którego liczyłem, że on będzie do... lepiej. No i samica ta poła... połamana w zasadzie kiedyś. Z tym krzywym mostkiem, także no widać, że mocno z siebie dały. Dlaczego teraz? To jest pytanie do nich. Myślę, że fizycznie były w stanie zrobić to lepiej, a co się tam zadziało po trasie? Z tego, co tam się kontaktowałem ze znajomymi, to ci, ci no, doświadczone gołębie po prostu no, przyleciał, ale jeszcze ma siłę gruchać. Eee, doświadczone gołębie sobie poradziły dość dobrze, bo już tam z godzinę temu ludzie mieli dwie trzecie gołębi w domu, a my dopiero połowę. Także jeszcze, jeszcze sporo musi ich dolecieć, nawet nie połowę, pół gołębia do połowy brakuje. Sporo jeszcze ich musi dolecieć. I cóż, yy, no nie wiem, czy to już nie trzeba będzie poważnie przemyśleć decyzji o, o tym, żeby dać je ewentualnie na jeszcze trzysetkę w przyszłym tygodniu i sezon zakończyć. Yy, no i mam nadzieję, że się jeszcze coś tam z tych roczniaków zwlecze. Jeszcze cztery w trasie. Także no, no cóż. Najgo, najtrudniejszy chyba dla mnie lot w tym sezonie, zdaje się. Na pewno cięższa dla mnie jest ta pięćsetka jak w tamtym tygodniu. Dlaczego? To już tam czas na zastanowienie będzie. No ale tak to właśnie wygląda. No i cóż, warto by nagrać podsumowanie tego lotu wczorajszego. <clears throat> Jedyny pozytyw to jest ten trzyletni samczyk, który zameldował się w sekcji na miejscu jedenastym, w oddziale na miejscu czterdziestym piątym, na tam tysiąc dwieście gołębi gdzieś mniej więcej. <clears throat> W sąsiednim oddziale byłby w pierwszej dziesiątce. No ale nieistotne. trzynaście włożonych, jeden konkurs, osiem gołębi w domu, pięć leci, w tym dwa dwulatki, które były już na pięćsetce w tamtym tygodniu, jakby dwa tygodnie temu, no i jakoś tam przyleciały. Jedna roczna, która w tamtym tygodniu z tej pięćsetki była piąta na gołębniku, jej nie ma. No i dwóch, które uruchomiłem, co jak się finalnie okazało było błędem, to po pierwsze. Po drugie, knif raczej nie wypalił, bo dość, że w sumie strzelił jeden gołąb, tamta reszta była późno, to jeszcze duże braki. Więc myślę, że to też jakby miało wpływ jakiś. Szczególnie, że no nie było aż takich dużych, strasznych strat w oddziale, a gołębie prezentują się, w, no znaczy w kondycji są ogólnej dobrej. Nie widać, żeby coś tu się działo. <clears throat> Kał już wieczorem tych gołębi, które przyleciały, wyglądał przyzwoicie. No, rzucają puch, są kuleczki. W jednych miejscach trochę lepsze, w drugich trochę gorsze. Jest puch, jest puch na ruszcie. Także raczej nic im tutaj zdrowotnie nie dolega. Natomiast no gdzieś to albo po prostu jeszcze jest na tyle mało dobrego materiału na takie loty, że one po prostu siadają później. Zasadniczo w tamtym tygodniu, dwa tygodnie temu też siadły później, no ale co dziesięć minut coś siadało. Przynajmniej te pierwsze trzy, które konkurs wzięły. A tutaj ewidentnie ten lot z tymi komórkami burzowymi gdzieś im nie poszedł. No i cóż. I teraz jeżeli się zgłosi kolega po te młode, to to wszystko zostanie po staremu. Natomiast jeżeli się nie zgłosi do jutra, to jutro odsadzam tamte młode tutaj do przedziału wdów, bo tu już w tych gołębnikach jest miejsce po prostu pozajmowanych. A towarzystwo puszczam na gniazdówkę. No i cóż, i będę liczył, że po zmianie metody z tej trzysetki za dużo ich nie zginie. Może rocznym już odpuszczę. Roczne z sześciu wysłanych, a w zasadzie z czterech, które były na wcześniejszych lotach, są w domu trzy, czyli brak jednego. A z, no jakby z całości, czyli z tymi dwoma, które były uruchamiane, no to niestety brak trzech, czyli jest pięćdziesiąt procent rocznych. No i cóż, no kolejny sezon, można powiedzieć, dla nas już praktycznie za nami. Kolejny Czy ja wiem, czy nieudany? Może nie tyle nieudany, co zgodnie z przewidywaniami. Yy, no chciałoby się lepiej, ale jest jak jest i też, no cóż, no tak ta droga nasza wygląda. To są też moje wybory, pewnie tych rocznych, gdyby nie kłaść na pięćsetki, jedną, drugą, może byłoby lepiej. Pytanie tylko, czy jako dwuletnie by nie ginęły. Tego nie wie nikt. Teraz będzie za chwilę więcej czasu na młodzież. Młodzież jest szykowana do szczepienia w przyszłym tygodniu, znaczy w przyszły weekend, teraz w ten, który będzie. I to już będzie koniec tych zabiegów. No i cóż, no co więcej. I to tyle. Czekam na kontakt od Białego. Jak się nie odezwie, to mówię, to, to trudno. To młodzież zostanie pewnie dla nas, chyba że się jeszcze ktoś yy, ewentualnie by tam trafił, to, to coś tam mogę odstąpić. Przy czym to już są gołębie trochę przetrzymane w większości, więc zresztą na życzenie, więc różnie z tym może być. No i to tyle. Pozdrawiam serdecznie.